No witam jeszcze raz. Emanuela jest przy mnie cały czas. Ja to tak powiem, wzmiankowo zacząłem mówić o mojej chorobie afektywnej dwubiegunowej. Polega ta choroba na tym, że są dwie skrajności, jest, jest właściwie trzy skrajności. Jest silna, silna depresja, która się przeistacza w hipomanię, czyli taki podniesiony nastrój. Później są bezsenności i następnie się wpada w manię, gdzie, gdzie się traci kontrolę. No i też psychotyczne, że tak powiem, zachowania różnego rodzaju, utraty świadomości, które, które, które przypominają po prostu, że tak powiem, taką, taką bardzo dziwną sferę zachowawczą. Ja i oczywiście nie ma, no i to oczywiście brutalność, brutalność, która, która już się wymyka spod kontroli. No u mnie to jest wszystko oparte o, o genezę religijną, głęboko religijną, miłość i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Sfera, która, która, która nie pozwala funkcjonować bez leków, ale co na szczęście jest piękne w tej chorobie dwubiegunowej, schizoafektywnej oczywiście, z tego taka jest diagnoza. No zobaczymy, co lekarz na koniec napisze na, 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 na wypisie. <clears throat> No i wygląda to, nie, nie, nie przeszkadza, że mówi. Wygląda to w ten sposób, że, że, że jakby coś mnie prowadziło. Są zaburzenia osobowości, depresja przeplatana z manią, z hipomanią, manią, wszystko, wszystko. Ja widzę wtedy, bo jestem byłym narkomanem, widzę wszędzie narkotyki. Placebo czasami działa w ten sposób, że, że potrafi działać silniej niż narkotyk, także dla mnie mąka pszenna, przetransportowana w worek, że tak powiem, w kształt paczki narkotycznej działa jak narkotyk. Tabletki propranodol, który, który tam też był świadectwo, że kiedyś, kiedyś też właśnie jak była obraza Rzeczypospolitej, chociaż nie do końca, pierwszego pana, pana Andrzeja Dudy, prezydenta, to również to, to wtedy, wtedy tak to wyglądało, że, że to były rekwizyty, a które na mnie działały. No co zrobiłem? No miałem urojenia w Krakowie, w Krakowie w hotelu, w hotelu, w którym rzuciłem narkotyki. Odstawiłem oczywiście narkotyki wcześniej, kilka miesięcy grubych już jest. No i, i znalazłem paczkę pod drzewem, rozwalony worek, nie wiem, co to była za substancja, być może to była heroina, nie wiem. Yy, yy, ale to już nie są urojenia, tylko mówię poważnie, na to jeszcze mam ślady. Później, później przesypałem z worków mąkę i myślałem, że mi podstawili heroinę, zażywałem tam mąkę pszenną, yy, która działała na mnie narkotycznie, ale doszedłem do wniosku, że, że to nie jest dla mnie i że ja nie biorę tych narkotyków, nie chcę brać tych narkotyków i, i automatycznie, automatycznie spakowałem wszystkie y, narkotyki, ja pozbierałem nawet grzyby, które tam rosły na pieniaku, myśląc, że to jest M D M A, znaczy się grzyby halucynogenne, z których się indyjskie.
z których się robi, dobra, cicho teraz, że, że, te, że, to, że z nich się robi M D M A i to wszystko pozbierałem i tak dalej, i tak dalej.
Wymalowana i ta druga ona.
Różne, różne liście, które tam zioła były, bo akurat byłem w takim hotelu, gdzie tam był ogród, co tam widać na filmie, również myślałem, że to kokaina rośnie, także były te urojenia, że tak powiem, urojenia chorobowe już bardzo głębokie, znaczy głębokie już powoli, zacząłem tracić kontrolę. Świadomość całkowicie się zmieniała, gdzieś w Kai, Koralej, w Aleksandra, gdzieś, gdzieś w różne, różne takie światy, gdzieś ponad względność obyczaju rozumienia, gdzieś planety i tak dalej, i tak dalej, złoto, diamenty, brylanty w kamieniach i tak dalej, i tak dalej. No, zapakowałem to wszystko w, tocz, w teczkę, wtedy pamiętam, w grubą torbę, wywiozłem pod komisariat policji, bo nie chciałem, chciałem zrobić tak, żeby ludzie nie brali, żeby dzieci czasami nie brały tych narkotyków.
No i Andrzejowi leki potrzebne.
Wyrzuciłem to do kosza pod komisariatem. Wszystko było w aferze w Poznaniu. Takie dziwne zachowania.
Tam policja też dobra dziewczyna.
To było pokazane, te narkotyki w, w, w kamerach, we filmie.
Bartkowi to bo ja do kościoła, a na Magdę.
Miałem wrażenie też manii prześladowczej oczywiście, że jestem obserwowany i tak dalej.
Taksówkarze samochód.
Tak wygląda ta choroba. W tej chwili stoję już twardo na ziemi.
Poszedł samochód blokiem wpadł za parking też musiał zapłacić.
No, mogę powiedzieć, że, że całkowicie złapałem grunt i, i, i grunt, który, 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 który mi jest potrzebny. No i to jest takie przeplatanie, znowuż miłość. Później miałem urojenia we Wrocławiu, że, że zabili mi córki, zamordowano mi córki względem tego, że ten towar wywiozłem, że mafia się zemściła, że zabili Agatę, moją córkę.
A dokumentów dopuszczała tylko różaniec jakiś dwa złote. No, taki dokumenty dziecko. Portfel albo tak tam mieszka w takiej, a on dopiero takie złodzieje, tak kradnąć.
Później, że na początku, że jej, że straciła wzrok, że, że jej wypalili oczy, takie rzeczy. Yy, już tego nie wytrzymywałem. Yy, jedną noc byłem na dworcu, no i postanowiłem popełnić samobójstwo.
Jeszcze widziałam później,
No, Bóg jest wielki.
o ta też ta taka Karolina złodziejka i, i po kawę idzie do
Yy, Bóg jest wielki, nie pozwolił mi na to. Yy, no i dalsze okoliczne spotkanie z Emanuelą tutaj w szpitalu. Ona była też, jak powiedziałem wcześniej, w szpitalu wojskowym, gdzie mnie zawieźli dwudziestego drugiego, wieźli mnie w konwoju tutaj.
A ja tak jakiś chłopczyków, taka ci, jak to się mówi, jakiś dzielny osioł.
Była interwencja policji, którzy byli niemundurowi, nie powiedzieli stój policja, bo być może bym się zachował normalnie, może bym się poddał.
Ja siedziałam u dentysty, a ja dzielny osioł. Bo artysta dentysty to i
Tylko w dwóch, bardzo dziękuję policji, przede wszystkim dziękuję policji, bo uratowali mi życie.
i No, dziękujemy policji.
Uciekałem, dostałem gazem prosto z dwóch, z dwóch, to pamiętam, gazem w oko, bardzo bliska.
Tak, matko.
Biegłem dalej, tym uderzyłem tego policjanta też, on mnie uderzył najpierw, tu mam ślad na twarzy, w pięści, dostał do mnie w czapę też, ale nie wiedziałem, że to jest policjant.
No, no, pewnie jak leżysz niedobry, trzeba dzwonić do
Myślałem, że to mafia jest cały czas.
Tak,
Następnie, następnie, to to pamiętam, że, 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 że skonałem, w, nie wiem, bo się ocknąłem gdzieś już w, w policyjnym samochodzie. Karetka nie miała, jeszcze pamiętam, że wezwali karetkę, bo ja samobójstwo chciałem popełnić, powiedziałem policji. Karetka przyjechała, to znaczy ocknąłem się w samochodzie policyjnym, ale straciłem przytomność, znaczy zacząłem słabo mi się robić, straciłem, że tracę przytomność i chyba musiałem stracić przytomność, bo się ocknąłem, od już nie pamiętam, wtedy pamiętam ten wojskowy szpital. To znaczy, nie wiem, czy to właściwie wojskowy był, czy to był niewojskowy, czy ja sobie to teraz, tak, musiał być wojskowy. Powieźli mnie do wojskowego szpitala, stamtąd, stamtąd yy, wiem, że, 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 że nie oddawałem moczu przez osiem godzin, raz tylko się to, i ocknąłem się już, już w tym szpitalu. Musiałem, musiałem, nie pamiętam już tam, troszkę pamiętam, później w karetce, bardzo długo to trwało, tam był, nie chcieli, tam, te, tylko pamiętam, że, że, że był chaos jakiś taki dziwny. Miałem wrażenie, że zabiłem sześć osób, yy, zamordowałem. Tak, tak, pielęgniarz coś tam, nie wiem, czy to, to tylko przebłyski, bo traciłem co chwilę przytomność. Po tym uderzeniu, aha, to wiem, że, że to pamiętam jakby, że, że takie miałem urojenia, że mnie tak uderzył w, głów, w twarz, że nosem wyplułem mózg, czyli miałem raka w głowie, takie urojenia jeszcze, że to sobie wyobraźcie, jaka to straszna choroba jest. Yy, znalazłem się tutaj w szpitalu, tutaj, tutaj, gdzie jesteśmy w Sieniance. I to tak wyglądało, ten, ten taki cały, cały pryzmat, że tak powiem, tego przejścia. I, ale generalnie to było to, że aha, że, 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 że jestem policjantem jeszcze, że, że pracuję dla służb. Takie urojenia, naprawdę. <laughs> Straszne, nie?
Mm.
No ale to też kosmos taki, tylko to pamiętam, nie pamiętam. Te, te Kraków pamiętam też w Krakowie, no to w Krakowie normalnie wszystko, kręciłem film, balety wytwórcze, wytwórcze i tak dalej, z czego chcę zrobić film, bo wykorzystam ten film w pełni, ja go tam przetransporuję na, na, na że tak powiem, że tak powiem, na komputerach, zrobię z tego, zrobię z tego klasę filmową, klaster filmowy, który po prostu będzie, będzie miał możliwość przekształcenia, że tak powiem, w to formę wytwórczą, bo, bo chyba jeszcze nikt tak nie zarejestrował tej choroby w przebiegu, przebiegu tej choroby, co można zauważyć, bo jestem twórcą, jestem twórcą, kreatorem, że tak powiem, stylu pantaitaizm, który, który chce wdrążyć w świat.
A gdzieś latają, powymarowywały się i popękane. Powymarowywały się Mówię, poprane tak moje,
Sabatinni Blazy, Sabatinni, nie tylko, nie tylko to, jeszcze dalsze, no jeszcze mam plany. Także tak do końca to ja nigdy zdrowy nie będę, bo jestem twórcą, tak? No, muszę być świrem. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie wyobrazić mniej więcej tezę, ja mówię o tezie już tej, tej psychodelicznej, bo, bo wcześniej, wcześniej ja odstawiłem leki, yy, znaczy zostałem okradziony w Krakowie, gdzie straciłem telefon i przestałem leki brać później. I ta choroba, przepraszam, ta choroba przyszła, przepraszam, nawrót, nawrót, nawrót przyszedł dopiero, dopiero we Wrocławiu, bo ja nie, dogo-, nie pogodzę się z tym, nie, nie jestem bezdomny, mam fundusze, mam pieniądze, stać mnie na mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. Jestem zdolnym człowiekiem do pracy, Ale nie pozwoliłbym sobie na ulicy wylądować i tak dalej. To nie są warunki dla mnie na życie. Ale głównie opierało się o to, że, że, że chciałem, chciałem pomóc. Chciałem pomóc tym biednym ludziom, ponieważ walczę z tym nałogiem i wiem, co to znaczy nałóg. W tej chwili jestem w, w takiej przemiance, gdzie, gdzie dominuje metamfetamina pod nazwą Pico. Gdzie, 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 gdzie to jest tutaj cały czas, po żyłach dają tutaj w tym ośrodku, gdzie jesteśmy, powiedz sama.
To prawda. No czasami w jedzeniu to jest, czy w tabletkach. Chodzimy otumanieni po tym.
Ale nie to, to nie to, to ona nawet nie wie, co to jest metamfetamina, biedna.
To! Tak? A ty wiesz?
<laughs> Ona nie wie.
Że tyle co zjesz.
No. <laughs>
No.
Ja dużo mówię. Ja chcę, żebyście widzieli tą ostatnią fazę tego, tej mojej choroby, abyście zrozumieli tą chorobę, abyście mieli po prostu pewność, że, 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 że tak to wygląda. I to jest takie przeplatanie, skończy się po prostu intrygami samobójczymi. Intrygami samobójczymi, które doprowadzą, nie, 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 doprowadzają, które doprowadzają do, do tego, do tego, że yy, doprowadzają do tego, że, że po prostu, bo pisze mi tutaj Marcelina, doprowadzają do tego, że, że, że jednak traci się kontrolę. Ja już muszę kończyć, bo nie robię długiego nagrania, ale to tak przedstawiając moją chorobę. Ja nie szukam w związku z tym, żeby ktoś mi pomógł z chorobą, bo ja się leczę. Ja miałem dziesięć lat przy remisji ostatnio i tak dalej, i tak dalej. Nie miałem psychozy, nie miałem żadnej, znaczy psychoz nie ma, to jest to tylko mania, hipomania i mania, hipo, nie hipo, tylko to się inaczej czekaj, jak to się mówi?
Jak? No ja nie wiem jak.
No, mniejsza z tym, no hipo to hipo, niech będzie ta wstępna faza i depresja, i faza depresyjna, i tak dalej, i tak dalej. Depresję żeście widzieli w Sławie. Yy, tak wygląda choroba dwubiegunowa, ale można z niej wyjść i normalnie żyć. Zdobędę szczyt K dwa. Zdobędę?
Co będziemy?
Zdobędziemy szczyt K dwa we dwoje. Yy, Emanuela w szpitalu w Stanach, w Waszyngtonie, albo w Nowym Jorku, albo, albo gdzieś, nie wiem, w Kalifornii. Zobaczymy, jaka klinika się odezwie, gdziekolwiek bym był, gdziekolwiek jestem. Jak nie Stany, to inne państwo. Zreformuje, że tak powiem, układ nerwowy, a ja będę, będę zdobywał K dwa, bo tak by zamierzyłem sobie kiedyś o marzeniu, albo biegun północny, łatwiej byłoby, nie?
Tak.
Bo ona się o mnie martwi, ale nie będę zmieniał nic, wolałbym K dwa. Pozdrawiaj.
No jak możesz.
No, to zobaczymy. No.
No to my pozdrawiamy i do jutra was witamy.
No. No i żegnamy. Nie żegnamy, tylko błogosławimy. Błogosławimy, żeby było, żeby było tezyjnie, błogostannie, miło w modlitwie i tak dalej, i tak dalej.
Trzymajcie się cieplutko.
Bye.
Bye bye.
<laughs>